Od ponad 80 lat w Woli Rzeczyckiej podczas świąt Wielkiej Nocy mieszkańcy tej wioski zbierają się, aby przyglądać się paradzie oddziału tureckiego, złożonego z kilkudziesięciu mężczyzn, którzy na pamiątkę odsieczy wiedeńskiej urządzają uroczystą defiladę.
Nasz oddział powstał, oficjalna data naszego oddziału jest 1924 rok. To jest oficjalna data powstania naszego. W pierwszym roku Turki szły w strojach kolędniczych. To nie były takie stroje, jak teraz mamy. To były typowo stroje kolędnicze. Nie miało to jeszcze takiego charakteru. Dopiero z upływem czasu, z upływem lat nabierało to takiego charakteru typowo wojskowego i stroje modyfikowane były z latami. To nie jest tak, że to od razu powstawali odpowiednie funkcje czy tam coś. No, w pierwszych latach nie było zwiadowców, czy nie było doktorów, to z czasem wszystko dochodziły te funkcje. Wiadomo, że im dłużej, tym jest, jakby to potrzeba była większa. Tak jak adiutantów było w początku dwóch, teraz w tej chwili już jest czterech. Ale tradycyjny żołnierz turecki to jest ten w czerwonych spodniach, ten białą, czerwoną szarfą, szerokim pasem, czapką, szakanem z gwiazdą turecką. To jest prawdziwy Turek. Tu oficerowie, no to też są jako Turki, ale to już jest taka oficerska część.
Wielu członków oddziału tureckiego kultywuje tradycje rodzinne, które zapoczątkowali ich pradziadowie, często ci, których przodkowie brali czynny udział w odsieczy wiedeńskiej.
W 1924 roku zebrało się, dajmy na to, trzy rodziny w tej parafii. Tam rodzina Latawców, rodzina Wojtalów i rodzina Wydrów. Między innymi jestem ja potomkiem tej rodziny i po prostu utrzymuję tą tradycję. No jakoś jestem wychowany w tej tradycji i tak utrzymuję, a poza tym no, oddział co roku się rozrasta, jak żołnierze zmieniają się co jakiś czas, w jakiś sposób. Ja też myślę, że do któregoś czasu będę chodził, a może kiedyś mój potomek pójdzie do tego oddziału i tak zostanie.
Oczywiście wśród Turków nie może zabraknąć baszy, który nie tylko przewodzi temu barwnemu korowodowi, ale przede wszystkim dostarcza ludziom wspaniałej rozrywki, zabawiając ich dowcipnymi mowami.
Kilka dni temu wróciłem z Instytutu Pamięci Narodowej, gdzie przeglądałem teczki członków mojego oddziału.
Basza zaczyna w ogóle przemarsz od Wielkiej Soboty i uczestniczy do zakończenia, czyli do poniedziałku lanego. I Basza pełni funkcję taką, że idąc w każdym oddziale tureckim, idąc po całej parafii, oczywiście kto przyjmie nas do swojej posiadłości, do swojego domu, wygłasza taką mowę. To jest mowa taka luźna, niezobowiązująca do jakichś wielkich, takich można powiedzieć, przeżyć, a przy okazji, gdy się kogoś zna, to można i troszkę pożartować i taka jest rozrywkowa przemowa. Basza pełni funkcję jakby, można powiedzieć, takiego króla oddziału, bo to jest komendant, to prowadzi cały oddział, a Basza jako z adiutantami po prostu idąc od Wielkiej Soboty do poniedziałku tańczy przy muzyce, przy orkiestrze.
Zainteresowanie Turkami z Woli Rzeczyckiej nie słabnie od lat, co może dobrze wróżyć dalszemu kultywowaniu tej tradycji.